Dzisiaj będziemy testowali najmniejsze gadżety świata z TikToka. Sprawdzimy, czy te gadżety faktycznie wnoszą coś do życia codziennego, czy po prostu jest to taki zwykły chwyt marketingowy, który ma na celu nas skusić do zakupu produktu, ponieważ jest coś bardzo malutkie. A zaczynamy od najmniejszego aparatu świata. A tutaj do porównania mój codzienny aparat, którym nagrywamy filmy. <laughs> Giga różnica. I ten aparat normalnie robi zdjęcia i nagrywa filmy. Ale na początku musimy zainstalować kartę microSD do środka aparatu. Ok, uda się. Kliknęło. Z boku mam strzałki, którymi zmieniam tryby. Teraz mam nagrywanie, a teraz mam robienie zdjęć i odtwarzanie. Ok. Joystick od dzisiaj zostaje vlogerem. To jest jego aparacik. Słuchaj, spójrz na to. Widzisz, tam jest Łuki.
To działa.
To działa, patrz, tu mamy tryb robienia zdjęć, dobra. Uśmiechnij się. Dobra, fotka strzelona dla JJ-ki. Jeszcze jedna, okej. I tutaj mamy też możliwość nagrywania filmów.
Serio, czyli możemy zrobić dzień z życia joysticka.
Albo z chomika vlogera. Uwaga. Zrób wstęp do YouTube'a, no, dawaj.
Witajcie, moi drodzy, z tej strony Joystick i dzisiaj pokażę wam moje pieskie życie i to, co jem, czyli moje przekąski.
O! A to ja, jego stary, który te psiekąski kupił.
Ty miałeś być Eevee. <laughs> Jaką to ma jakość?
Kartofla.
Kotleta.
I jak myślisz, czy taki gadżet komuś się przyda w życiu?
Ukryta kamera jakaś taka, nie? Albo przemycić na koncert, o, bo na koncert nie można wnosić kamery.
Ale to jest... Co? Od kiedy? Przecież każdy ma telefon.
No to telefon, ale kamery nie.
To wniosłabyś taką kamerę, która ma jakąś kartofla? Okej, okej. Ocenka, nagrywa i robi zdjęcia. 7 dych kosztowała.
No bajer, no bajer. To bardziej na brelok, tako żeby po prostu przyszpanować, nie?
Tak jest.
No to 10 na 10.
Wysoko. Spójrz, Jadziunia, na to.
Moja ulubiona gra.
Krokodyl dentysta, tylko najmniejszy jaki jest. Tu jest napisane, że world's smallest, czyli najmniejszy na świecie. No jestem ciekawy.
Ja bym musiała mieć wykałaczki zamiast palców.
Żeby w to zagrać?
Tak.
Zobaczmy, jak się otwiera.
No.
Jednak nożyczki. Dobre pudełko, nikt nie ukradnie zabawki w sklepie.
A później ją musisz wsadzić tak samo.
Okej. Dla kontekstu, tak wygląda jego mama. A tak wygląda jego stary aligator.
Uuu.
Dobra.
Naprawdę jest mini.
Ten jest malutki, więc teraz sprawdźmy, komu uda się wygrać. Spójrz, jaki on malutki w tym ekraniku.
Nie widać go na...
<laughs> Zaczynaj pierwsza. Ty masz paznokcie, to masz łatwiej.
No właśnie, jeszcze...
Ja będę go trzymał, co?
Dobra. Udało się.
On chyba wszedł, tak, teraz ja.
Tak. O, widzisz, ty masz łatwiej.
Ok, tak! Taki gruby paluch przy nim się wydaje.
Dobra, tym małym. O!
Okej, czyli jak mojego palca ugryzie, będzie bolało.
Uwaga. Jest! Jest!
Ile zębów zostało? 3 jeszcze.
<laughs> No.
Yes! Ostatnia szansa 50-50.
Nie!
Patrz, a on zepsuty i się nie zamyka.
Dobra, tutaj. Jest! Jest!
Jak?
Dawaj!
No nie gryzie w palca, tak? Przeszliśmy jeszcze raz, jeszcze raz. My przeszliśmy całą grę? Dobra.
No przeszliśmy.
Teraz po dwa.
Ale i tak przegrałeś.
Dwa.
Po dwa?
Ta. Okej, dwa.
Nie, jeden nacisnęłam.
Dobra, dwa. To czekaj, teraz tu jeden. Aha!
A!
Jednak było dobrze!
Dobrze było, po prostu ostatni akurat wylosował się.
Ale, dobra, gratulacje.
I przegrałeś.
Jak oceniasz zabawę?
Fajne, a dla dzieci to już w ogóle fajne, bo mają takie małe paluszki.
Do szkoły, do piórnika.
No, no.
Tak! Ale to by była rozrywka w tylnej ławce.
Daję 10 na 10.
Na religii.
No tak.
<laughs> Czy ty jesteś gotowa na wybuch słodkości?
I am ready.
Najmniejsze Hello Kitty świata.
Nie.
Tak!
Nie.
Tak! Jeszcze w pojemniczku.
Nie.
Tak!
Co ono coś robi, czy tylko po prostu jest?
Nie, po prostu jest. Nie wiem w sumie. Jest taka karta, widzisz? Hello Kitty, karta, on tu siedzi.
Mikrofigurka. Ono nic nie robi.
A co ty chciałaś, żeby jeszcze gadało?
Tak.
Poczekaj.
I przytulało.
Otwieramy. To nie Furby, ale mógłby być mini Furby. Okej. Cyk.
Ej, a jak ona coś będzie robić? Ona chyba coś będzie robić.
Wyciągaj.
Tu coś jest. A, to jest po prostu otwarcie do niej.
Drzwiczki.
Ja myślałam, że to jest włącznik.
Otwieraj drzwiczki.
Nie da się.
Co jest? Może potrzebny jest jakiś kluczyk?
Może trzeba coś wcisnąć. Weź wciśnij.
Ha!
O, dopiero teraz.
Widzisz? Dopiero teraz i...
I pyk.
Okej, wyciągam go. Jest w papierku. Nie, papierek, który podtrzymywał, żeby nie latał.
Nie.
Plasticzek. I... <laughs> Jest i kitka.
Przecież to
<laughs>
jest takie małe, że joystick jakby to spadło na ziemię, to by uznał, że to cukierek i by to połknął. A co dopiero dziecko.
No właśnie.
<laughs> Więc uważam to za niebezpieczne.
Dlatego trzeba trzymać to w tym pojemniczku.
Koniecznie.
Ocena, jakość pomalowania, urok osobisty.
No 10, nie?
10. Nie, tu jest niedomalowane.
A no to 9.
7. Czy to jest plastik, czy guma?
7, jak szybko spadło.
Okej.
Za niedomalowanie.
Rączkami nie rusza.
Nawet jest numer seryjny.
Jest wszystko.
Ale to jest z tej serii Pop? W sensie tych figurek?
Nie, nie. Nie, nie, nie.
Funko Pop? Nie.
Po prostu taka firma tworzy najmniejsze rzeczy świata i to jest najmniejszy Hello Kitty.
No, nie wiem. Poszukam mniejszego. Wydaje mi się, że znajdę.
Powiedz, że nieraz zdarzyło ci się jeść nad komputerem.
O. Ej, co ty robisz?
O, kurde, Felek, przepraszam.
Tak zdarzało mi się, nie? Ale ja nie aż tak.
Przepraszam, Jagoda, wiem, że to twój komputer, ale...
No teraz musisz go wyczyścić. Przykro mi bardzo.
No właśnie, słuchaj. Ale dobry ten biszkopt.
No, na pewno.
Na ratunek przychodzi nam najmniejsza na świecie muchawa!
O nie.
Naprawdę coś takiego istnieje i to jest do czyszczenia komputera. Patrz na to, kochana.
I ma specjalny jeszcze kabelek, żeby podpiąć?
Tak, zasilany laptopem, siłą laptopa.
Co? Mam nadzieję, że to będzie działać.
Ja też, uwaga. No daj włosy.
No coś tam wieje. <laughs> Ej, wieje. Wieje, wieje, no, ale nie wiem, czy na tyle, żeby tego biszkopta odkurzyć właśnie.
Mocno? Uwaga! Odkurzamy.
No.
I co? Zobacz, jaka muchawa!
No pięknie. Ej, ale tutaj jeszcze wleciało. O, zobacz.
Okej, okej. Do głośnika wleciało, nie szkodzi. Łuki sobie później tego wydziubie, jak będzie głodny.
Tak.
I zobacz!
No i czysty. Ej, fajna taka.
Ekranik też z kurzu. Tutaj kamerkę. Chcesz zobaczyć, tak?
No tak.
No proszę, proszę.
To jest takie satysfakcjonujące, o. Tutaj mi wleciało. Ej! <laughs> Nie, aż tak to nie! Aż tak to nie! Zobacz!
No dawaj! Musisz posprzątać!
No nie, da rady.
Jak nie, to ptaszki zawołamy.
Czekaj.
No i co?
Dobra, idzie, idzie.
Zobacz, z jakimi kawałkami sobie radzi.
No ale trzeba do końca. Nie można go tak zostawić. Ej, nawet te grube!
Łuki, możesz śmiało jeść. Możesz śmiało jeść nad laptopem. Zobacz!
Tylko teraz to przydałby nam się odkurzacz, żeby to wszystko wokół poodkurzać.
Moja kochana, dobrze się składa, bo mam najmniejszy odkurzacz świata!
Serio?
Tak jest!
Dawaj go.
Jak oceniasz muchawę pierw?
No spoko. Fajnie mieć coś takiego przy sobie. No bo czasami... Wyłącz to, proszę. <laughs> Czasami rzeczywiście jak coś jemy, to nam tutaj pospada, a nie da się tego ścierką właśnie takiego biszkoptu na przykład zebrać, no bo on się będzie wklejał w tego laptopa, więc taka dmuchawa fajna.
Tak.
I też kurz się przykleja na przykład do ścierki.
O, kota sobie też odkurzysz. Jak wejdzie za podłóżko, nie?
Tak, tak.
Milkę po uszach. No.
Nie, serio. No tak z 8.
8, ja 9 dam.
8, no bo tutaj wokół to się masakra zrobi.
Wiesz, dlaczego nie dałem dychy? Bo jakby była jeszcze ładowana, to wtedy była dycha. A tak to jest na kabelku.
A.
Ale kabel, zobacz!
No długi, długi.
Zobacz. Długi.
Można iść z laptopem gdzieś jeszcze <laughs> podmuchać.
<laughs> Tak. No to lecimy dalej! Justyna, chodź, bo trzeba posprzątać. Chodź. Ty najlepsza jesteś sprzątanką. Zobacz, Jagoda nabrudziła. Widziałaś?
Co tu się wydarzyło?
Jagoda z myszami tutaj, które wchodzą do nas na plan filmowy.
Myszy to tutaj się dopiero zlecą.
Dopiero się zlecą. Słuchaj, przychodzi na ratunek najmniejszy odkurzacz świata. Nazywa się Henry.
Tutaj jest potrzebny największy.
Henry się nazywa.
No.
Mój odkurzacz się nazywa Jimmy.
Jimmy? Tak nazwałaś?
No, tak.
Okej. Trzymaj.
<laughs> Możemy się z nimi zapoznać.
Okej, to damy na bok. I zobacz, jaki fajny. W środku mamy tak, jedną rurkę, drugą rurkę i patrz!
Świetny. Henryk.
To zakładamy na nos. No, działa, działa. Zakładamy mu nosek.
No.
Zakładamy mu trąbę.
Trąbę.
Teraz tutaj rurę. Naprawdę on przez taką długą rurę przeciągnie te paprochy? Okej. Normalna, zobacz, końcóweczka elegancka.
To niepotrzebne jest nawet, bo tędy się nic nie zmieści.
Oj, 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 od razu. Hejterka. I zobacz. Słoń trąbalski będzie odkurzał. Dawaj, zakładaj Henry'ego na głowę. Hełm Henry'ego. I chyba się przekręca. No. I tu naciskałaś, tak?
Mhm.
Ciągnie? Usta, usta, zobacz.
Nic nie ciągnie.
Nie no, trochę ciągnie. Ale słabo ciągnie. Uwaga, odkurzamy.
Coś tam idzie.
Coś idzie. Zrobił się delikatny pasek. Okej. Ale wiesz co? Zrezygnujemy z tej szczotki. I będziemy tak wciągali. Uwaga! Woo! Woo! Zobacz!
Ale to jest bezużyteczne.
Justyna! Nie wyzywaj Henry'ego!
Starasz się, Henryk, ale coś ci nie idzie.
Czy mi się wydaje, czy się już rura zapchała? Nie, on już się ciągnie! Halo, Henry! Spójrzcie, on się zapchał! Trzeba odepchać Henry'ego, o. I uwaga! Aha!
Czemu to wdmucha?
No bo w jedną stronę wydmuchuje, drugą wciąga. Słuchaj!
Ja nie wierzę!
Lepiej! O! Tak działa! On lepiej
Jak dmuchawa. Lepiej jak dmuchawa niż jak odkurzacz.
dmucha! Lepiej dmucha niż wciąga! Czekajcie. Przekręcę to tak. O, i teraz. No dobra, coś tam niby wciąga, ale on się poci. O.
Patrz, on padnie zaraz. Patrz, on już ledwo zipie.
Chcesz poużywać? Proszę.
To mnie strasznie wkurza, wiesz?
Że nie wciąga?
No.
Henry!
<laughs> Już myślałam, że to nie ma ssania w ogóle, no. Co to w ogóle ma być?
Ale baterie były nówki sztuki.
Patrz.
O, nic nie wciąga. Dobra.
Nic, nic już nie wciąga.
Czyli Henry lepiej sprawuje się jako dmuchawa.
Atrapa.
Najlepiej, o, to zdjąć.
Sypał wszystko, rozdmuchał. Co ty robisz?
O, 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 widzicie? Jak ten Henry sprząta? I teraz.
No.
I na ziemię.
Teraz to ma sens.
I Dreamy Jimmy posprząta.
Ocena Henry'ego.
Zero.
Ale fajną ma trąbę.
Tylko ma fajne imię.
Tak.
Henryk.
2 na 10. Masz ochotę zagrać w najmniejsze kręgle świata?
Zawsze.
Zawsze. Słuchaj, tutaj mamy taką srebrną kulę. Zobacz, ona ciężka, fajna.
No, ciężka jest.
Ona musi wywrócić te wszystkie kręgle, zgadza się.
Musi być pewnie ciężka, no właśnie.
Tutaj mamy takie korytko, którym ustawiamy sobie kąt, pod którym nasza kula ma, wiesz, się toczyć, nie?
No to chyba jasne, że na wprost.
Na środku. No właśnie to jest takie ciekawe, że mi się wydaje, że im wyżej, tym lepiej, szybszy pęd kuli.
Oj, chyba zepsułam.
To czekaj, delikatnie wcisnę. O, dobra.
No.
Możemy zrobić tak, że palcem i tak szturchniemy. Co ty na to?
No dobra, czyli ustawić tutaj.
Kładziesz tu, ustawiasz sobie kąt, tak?
Chcę taki kąt.
Dobra, to teraz ją szturchnij.
<laughs> Prosty.
I uwaga! 3, 2, 1.
Jest!
Jeden stoi.
No jeden stoi, ale wiesz.
Ale to i tak dobry wynik, jak za pierwszy raz.
I tak dobry wynik.
No!
<laughs>
Jestem w szoku. Po prostu cię za dobrze ustawiłem, wiesz?
No, to a ty jaki wybierasz kąt?
Taki jak ty, może troszeczkę bardziej z tej strony, żeby jeszcze tego z lewej szturchnąć.
Aha.
Uwaga! 3, 2, 1. Let's go!
Nie!
I co?
O jeden, o jeden!
O jeden, ale...
O jeden, ale wygrałeś, gratuluję ci.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Fajne.
To możesz sobie to zabrać.
Dziękuję. Łukasz, będziemy grać.
Tak. Od dzisiaj twoje życie zmieni się o 360 stopni.
Tak myślałam.
Czyli wcale. Słuchaj, zgadnij, co to jest.
Jaka zabawka.
Jak się nazywa?
Jakiś megabox.
Hello, Ariel.
To jest, moja droga, twoja nowa super mini pralka.
Aha.
Tutaj masz koszyczek. I brudne gacie można prać tutaj. Kena i Barbie.
Chyba tak.
Przytrzymaj. Dobrze się składa, że ci coś buchnąłem.
Moje brudne gąbki?
Twoje brudne gąbki, bo to jest pralka do gąbeczek. Pyk.
Ach, tak.
I teraz wkładasz gąbeczkę do koszyczka, koszyczek do praleczki.
A i tylko wodą to się myje? No na pewno się domyje.
Słuchaj, pierwszy raz to robię, tak? A co byś dodała tutaj jeszcze?
Nie wiem, ja mydłem antybakteryjnym myję gąbki na przykład.
Dobra, to jest wersja tylko na wodę z kamieniem, tak?
O, widzę, że się działa.
O! Działa, gąbka pływa tak jak powinna. Nie chcę się domknąć.
Krystian, nie.
Jak się pierze, trzeba przytrzymać klapę, żeby się nie otworzyła. Gotowa? 3, 2, 1. Stoi w miejscu. Coś źle zrobiliśmy. Za dużo wody. Jest na to sposób. Wężykiem można sobie trochę wody odlać. Proszę bardzo.
Jak pralka Frania.
Jak pralka Frania, tak, cyk. I teraz jeszcze raz to możemy wsadzić. O. I uwaga, 3, 2, 1.
No co jest? Ona nie chce działać, naprawdę. Do góry nogami, co? Do góry nogami! Tak! Do góry nogami miała być wsadzona.
No dobra.
Ale słuchaj, teraz nawet już nie stuka, dobrze wiruje. I ty w tym czasie na przykład możesz sobie o paznokcie zrobić lub coś takiego.
No.
A jak ta pralka nie zda egzaminu, to może rzucić zawsze do takiej pralki przenośnej.
To jest moja pralka akurat, którą ja testowałam na swoim odcinku.
No to właśnie mówię, do tej pralki przenośnej możesz wsadzić.
I ona jest beznadziejna swoją drogą.
A to nie jest w ogóle beznadziejne, wiesz?
Obie te pralki są beznadziejne. Dobra, nie, sprawdźmy, czy ona się faktycznie wyprała, bo mi się wydaje, że tam w ogóle nie ma wody już. I woda się wylewa z tej pralki! No i zalała nam łazienkę.
Okej. Uwaga, sprawdzamy, jaka będzie woda, czy będzie brudna, czy nie.
No, bardzo brudna jest.
Okej, teraz się pralka troszeczkę rozpędziła, bo już nie ma oporu w postaci wody.
Mhm.
Ja bym się jeszcze tego napił, nie? Proszę wyciągnąć.
Może będziesz piękniejszy będziesz.
Wyciągnąć i sprawdzić. No!
O Boże, jak...
Żyleta!
O Boże!
Żyleta!
Ohydnie to wygląda, to jest brudne i jeszcze nasiąknięte wodą.
Justyna, bo ty nie powiedziałaś mi, jak się gąbki pierze, tak? Ja na pewno jakiś detergent ogarnął. WC Picker, czy jak to się nazywa? Tak?
Powiem tak, umyłabym to w 10 sekund pod ciepłą wodą z mydłem antybakteryjnym. Nie miałabym brudnego, mokrego stołu. Nie zdenerwowałabym się.
Dobra! 0 na 10. Niech to wyjdzie. To są zwykłe karty do gry, a to są najmniejsze karty do gry świata. No, wielkości mojego oka. Czas na wojnę, moja droga! Gramy, kto robi dzisiaj kolację wieczorem. Ok?
No.
Jedna karta twoja.
Jak jedna?
Jedna moja.
Aha.
Jedna twoja, jedna moja, jedna twoja, jedna moja.
Ja nie wiem, czy ja to chwycę moimi paznokciami.
Karty na bok.
To są po trzy karty tylko?
Ale zagramy w wojnę podglądaną.
Jaką podglądaną?
Sama decydujesz, którą kartę kładziesz na 3, 4.
A, taka wojna to nie wojna.
3, 4. <gasps> Czyli tak zwana wojna.
To teraz trzeba położyć jedną tak.
Jedna tak.
Jedna tak. I uwaga!
3, 4. Król. Nie!
Yes!
Gotujesz, wygrałaś!
Ej, nie.
No a co ty chciałaś zrobić?
Przegrałam. <laughs>
Zwycięzca! Czy dzisiaj kolację funduje dżejdżejka. Brawo, brawo.
Jedziemy do Maka.
Oto najmniejsza piłka do futbolu amerykańskiego. Byłaś...
Jesteśmy idealnie pod to ubrani.
Tak, a ty ponoć dobra byłaś w futbol amerykański, co?
<laughs> Najlepsza.
Najszersza, najsilniejsza, najszybsza, najgroźniejsza, tak jest.
Najgroźniejsza.
Ja nie się bał takiej zawodniczki.
Ja też.
Ach, wyciągaj.
No ale naciśnij. Mięciutka?
No mięciutka, nie jest twarda.
Tak? Ona jest zrobiona chyba z pianki.
Chyba tak, no.
Porównajmy do takiej oryginalnej.
Uwaga.
No.
Widać ją w ogóle.
<laughs> Chyba widać. Co, czas sobie porzucać? Łuki, przyłożenie. Justyna nas zabije.
Idzie do domu grać.
Do domu? <laughs> Okej. Bo to jest właśnie piłka, którą gra się w domu.
No o to myślę nie będzie zła.
Chyba nie. JJ łap!
Dawaj! Haha, przyjęcie! Jaćka, catch it! Mam ją!
Dawaj, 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 dawaj.
Teraz tego nie złapiesz!
Chyba ty.